Góry Izerskie. Hala Izerska. Jaka pora roku? Marzec, a może kwiecień? Takie przynajmniej można mieć wrażenie. Ale nie. To lipiec, środek lata. Tu na hali Izerskiej o tej porze roku, nad ranem, temperatura czasem spada poniżej zera. To polski biegun zimna. To bardzo surowy klimat. Nic dziwnego, że halę Izerską nazywa się czasem Małą Syberią albo Polską Skandynawią, prawie niezmienioną od 10 tysięcy lat.
To tutaj w samym sercu Gór Izerskich, na hali izerskiej temperatura zimą potrafi spaść do minus 37 stopni, tak było w tym roku, ale również latem trzeba się przygotować, że możemy spotkać tutaj zimę i w lipcu, i w sierpniu minus 5 stopni przez kilka dni z rzędu to jest zupełnie normalna temperatura.
Górskie torfowiska rozciągają się tu wzdłuż granicznej rzeki Izera, niemal w samym środku Europy i tuż obok wartko toczącego się życia człowieka i cywilizacji. To właśnie cywilizacja nieomal nie zabiła tego odwiecznego lasu. Lasu położonego na styku trzech granic. Przez 300 lat mieściła się tu wioska Gross-Iser, czyli Wielka Izera, po której do dziś pozostały tylko ruiny i jeden dom, chatka górzystów, pełniąca obecnie rolę schroniska turystycznego. Zaraz po II wojnie światowej mieszkańcy Gross-Iser otrzymali polecenie opuszczenia wioski. Na spakowanie się mieli 3 godziny.
Przed wojną znajdowała się tu wioska licząca około 43 budynków mieszkalnych. Po wojnie budynki popadły w ruinę bądź zostały rozebrane. Mieszkańców wysiedlono w 1945 roku. Miejsce na nowo odkryli w 1985 roku studenci z Zielonogórskiej Wyższej Szkoły Inżynierskiej, którzy w jedynym pozostałym ocalałym budynku, w budynku dawnej szkoły, zorganizowali chatkę studencką, która obecnie funkcjonuje pod nazwą Chatka Górzystów i jest górskim schroniskiem.
Góry Izerskie były świadkiem największej w Europie klęski ekologicznej, która wydarzyła się w latach 80. XX wieku.
Nie wiedzieliśmy, co to jest, dlaczego las usycha i jak z tym mamy sobie poradzić, żeby na tym terenie, gdzie w tej chwili się znajdujemy, był las właśnie taki jak teraz.
Chwila nieuwagi ze strony człowieka. Bezmyślność i nonszalancja. Kwaśne deszcze. Zanieczyszczenia przemysłowe dostające się do atmosfery, a potem spadające wraz z deszczem, niszczyły izerskie lasy. Prawie połowa starych lasów poddała się w nierównej walce z człowiekiem. Zatruta została woda, powietrze i gleba. Ginęły całe ekosystemy.
Na te osłabione drzewostany wszedł szkodnik zwany kornikiem drukarzem, który zabijał osłabione drzewa.
Po klęsce ekologicznej, w wyniku której zniknęło 4,5 tysiąca hektarów lasu, natura potrzebowała wielu lat na odtworzenie ekosystemów. Ostatnie wylesione powierzchnie, zwane haliznami, nasadzono w 2002 roku. Bez pomocy człowieka powrót lasu trwałby całe wieki. Dzisiejsze izerskie krajobrazy w niczym nie przypominają tych sprzed 30 lat. To leśnicy dzięki wiedzy, uporowi i ciągłej nauce zdołali odrodzić Feniksa z popiołów. Zapanowanie nad chaosem, jaki ogarnął naturę, nie było jednak łatwe.
Cały ciężar pracy składał się z odnowień, czyli bardzo duże ilości osób musieliśmy nadzorować, olbrzymie ilości, bo to są miliony sadzonek w górach musiały być posadzone, no a następnie te uprawy młode pielęgnowane oraz młodniki obecnie, które jeszcze pielęgnujemy w tej chwili.
Spotkałem tu pracowitych, ofiarnych i wspaniałych ludzi. Po 22 latach wspólnej pracy sądzę, że dzięki niej nasze wnuki będą mogły oglądać szumiący izerski las.
Dziś dzięki leśnikom po klęsce nie ma śladu, a góry zachwycają swoim pięknem i młodym, silnym lasem. Jeszcze tylko na dalekiej północy Skandynawii można znaleźć podobny krajobraz. Wiele roślin tutejszych torfowisk jest pod ścisłą ochroną gatunkową. To na przykład sosna drzewokosa, brzoza karłowata, rosiczka okrągłolistna, bagnica torfowa oraz kilka gatunków widłaków. Bogactwo przyrodnicze tego zakątka i jego wyjątkowość to główne przyczyny stworzenia tu rezerwatu Torfowiska Doliny Izery. To miejsce ocalone, dlatego mówi się o paradoksie izerskim. Chociaż klęska ekologiczna zabiła wkoło prawie cały las, to nie zaszkodziła torfowiskom. Mimo że w znacznej części utrzymały się naturalne biotopy, kilkusetletnia działalność człowieka wywarła bardzo znaczący wpływ na faunę i florę tego terenu.